To idziemy coś nagrać. Pierwszy raz. Pierwszy vlog. Dobra. Ma być całkiem poważnie. No i włączyłem nagrywanie. A tu tak głośno od razu. Zaraz powiem kilka słów. Najpierw się kawałek przejadę i jeżeli kogoś to zainteresuje, to zapraszam do filmiku albo jakiegoś mikrowloga, jakkolwiek to nazwać. W sumie jest to nieważne. Najważniejsze są zatem emocje, jakie to daje. Jedziemy. Jakie daje motocykl. A, jak to jest przyjemne. Dobra, gadam od rzeczy. Miało być to coś ciekawego, a na razie to jest średnio ciekawo, dlatego będę milczał, a potem powiem coś więcej. Po co, dlaczego i w ogóle co ja robię, kim ja jestem. A nazywam się Dawid, to chociaż tyle powiem. I jest to mój pierwszy vlog. Znaczy ja próbuję w ogóle jakiś... Próbuję vlog. Eee, vlog bardziej. Akurat no jak widać raczej motocyklowy. No bo jest to poniekąd moja pasja. Od kiedy pamiętam, ale nie zawsze realizowana. Ale to myślę, że bardzo dużo osób tak ma. Na pewno co chciałbym nagrywać? No jazdę motocyklem. Jakieś fajne, miłe rzeczy z mojego życia. Oby było ich jak najwięcej. Na jedną z nich na pewno jest jazda na motocyklu, a na Multistradzie na pewno nie jest gorsza niż na innych motocyklach. Jest to Multistrada tysiąc dwieście S z dwa tysiące czternastego roku. Ale to za chwilę wam ją pokażę. A może się tu zatrzymam i ją pokażę zaraz tutaj przy kościółku, bo tu jest taki bardzo ładny kościół mały, kameralny. Jeżeli parking nie będzie, a nie jest, zajęty, to się zatrzymam, powiem dwa słowa i pokażę wam, czym oto ja przyjechałem, albo jeżdżę, bo nie przyjechałem, a po prostu nim jeżdżę. Dobra, wyłączymy go na chwilę, aby było mnie lepiej słychać. A w ogóle swoją drogą nagrywa się. Ok.
A więc Ducati Multistrada. O, dobra, jakiś ziomuś jedzie na kawie. Siemka. No, sporcik, ładny. Oldschoolowy, ale fajny. Yy, a co jest przede mną? No to Ducati Multistrada tysiąc dwieście S dwa tysiące czternastego roku. Ja nie będę się rozpowiadał, bo kiedyś może ją bardziej szczegółowo pokażę. Uważam, że piękna. Yy, jeżdżę nią niedługo, bo w zeszłym roku ją kupiłem. Ale to nie jedyne Ducati, jakie jest u mnie. Ale to myślę, że nie wiem, czy teraz mówić, pokazywać. A na razie nie mówię. Inne Ducati myślę, że po prostu bardziej takie miejskie. Może tak to nazwę. Chociaż uważam, że do miasta akurat się nie, nie nadaje. A Multistrada do miasta, poza miasto, w teren to, to nie wiem, bo nie byłem, a pewno się nie nadaje, bo jest to jednak Ducati. A myślę, że w teren to tak średnio. Zresztą jest tak ładne, że szkoda by mi było. Nie wiem, jakoś się upalać w terenie. Yy, uwaga, może być głośno, bo jedzie jakiś tutaj traktor. Nie znam się na tym, co to dokładnie jest. Dobra, gadam od rzeczy. Ale to ma być taki vlog od rzeczy, może tak go nazwę, nie wiem jak go nazwać. Yy, Ducati jest piękne, ja jestem miłośnikiem Ducati, od zawsze byłem. Zakochałem się w tych motocyklach jako mały dzieciak, a że urodziłem się w dziewięćdziesiątym, no to fajne były te motocykle, a pamiętam jeden z pierwszych takich momentów, gdzie byłem zachwycony, to w Matrixie, jak Trinity jechała na pięknych Ducati i ten dźwięk, no dlatego się zakochałem i później taki wymarzyłem sobie. Yy, a tak to dobra, nie będę opowiadał o sprzęcie, no bo to kurde, jakie jest, to widzicie. Ładne, zadbane, wyczyszczone, bo u mnie zawsze motocykle będą wyczyszczone. Nigdy nie będzie inaczej. Yy, ale to, to zobaczycie na filmach, na filmach, jak będę je kręcił w ogóle, bo to jest w sumie taki vlog próbny, nie wiem, czy w ogóle mi się to spodoba, czy nie. Ach, mam kamerę, kupiłem jakieś tam właśnie mocowanko, yy, Media Moda i próbuję coś nagrać, bo, bo lubię motocykle. Yy, I lubię nimi jeździć bardzo, a nie zawsze każdy ma czas, yy, znajomi i tak dalej. No to jak często wyjeżdżam sobie sam, to sam do siebie gadam. A teraz mogę gadać po prostu do kamery i mam jakiś większy cel tego, yy, aby sobie wyjść, pojeździć, zrelaksować się. Każdy, kto jeździ na motocyklu, wie, patrzcie jak tu pięknie. Jaka jest jazda motocyklem. Jednych relaksuje, drudzy lubią ta adrenalina. Ja myślę, że tak naprawdę jedno i drugie jest zajebiste. Yy, dobra, wsiadam, jadę, kawałek się przejadę. To będzie dzisiaj króciutkie, bo temperatura nie pomaga, choć wygląda jakby było gorąco, ciepło. Mamy, nie wiem, dwudziestego szóstego kwietnia, czy mi się wydaje.
E, który mamy? dwudziestego szóstego kwietnia, a jest jakieś dziewięć stopni dzisiaj. Patrzcie, jak tu ładnie. Ach, natura, coś pięknego. Mlecze, jakieś tutaj płynie, jakaś rzeczka, więc to mój pierwszy vlog. <laughs> Nie gniewajcie się, że może być nudny, o rzeczce opowiadam, ale no więcej będzie o motocyklu, a tak naprawdę będzie o mnie, co lubię, czego nie lubię, jaki jestem i jak moje życie wygląda. Motocyklowe bardziej, oczywiście. Dobra, na razie pauza. E, wsiadam i jadę. No dobra, podniosłem nieco, nieco kamerę, bo wydaje mi się generalnie jak patrzyłem na, jak patrzyłem na wideo, e, pierwsze jakie nagrałem, no to kurczę, trochę za nisko w czasie jazdy. No mam nadzieję, że teraz będzie już nieco lepiej. Idę się jeszcze kawałek przejechać, wracam. Trzeba coś zjeść, zakupy zrobić, ale jeszcze sobie chwilę pośmigam. Chwilę może do was jeszcze pogadam. Eee, no i tak to wygląda. Więc wstępnie, wstępnie przedstawiłem się już wam. Eee, no i to będzie taka luźna gadka. Raczej ten vlog taki ma być. Eee, nic, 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 że tak powiem, na siłę. Myślę, po prostu chcę być sobą. Jak komuś się to spodoba, to zajebiście. Jak komuś się nie spodoba, to w sumie, o ty, ale amator. Tak się podnieciłem z wrażenia, że widzicie, co się odjebało. Stópka. No ale widzicie, no nie będzie to wcinane. <laughs> Amator to amator. Dobra, stópka już, już jest zniżona. Jedziemy się kawałek przejechać w kierunku Niestępowa. Nie, Niestępowo to już jest teraz. Dobra, tam dalej też jest jeszcze Niestępowo. Generalnie uwielbiam te miejsce tutaj. Mógłbym tu mieszkać. Zastanawiam się, ile osób z Gdańska obejrzy te wideo. Bo z Gdańska tutaj jest, no co, w sumie to jesteśmy obok Gdańska. Jadą jakieś tu G S-y turystyczne. Siemka. Chyba wyprzedzimy go trochę tu na przypale, ale, ale widziałem z daleka, nic, nic nie jechało. Oj, za to lubię multistradę. Nie czujemy specjalnie na takich torach. Przyjemna sprawa. Patrzcie, jak tu jest ładnie. Ta zieleń, wioski, coś pięknego.
I też zapach, ale tego już nie czujecie. A szkoda, albo nie szkoda, bo trochę śmierdziało konikami albo czymś tam. Ale ja to lubię. Dlatego lubię jeździć na motocyklu, bo wszystko czuję. Dobra, mamy pani, niech wyjdzie z dzieciątkiem. I jakby ktoś się zastanawiał, czy mocy tu wystarcza, tak, wystarczy. Teraz jak widzicie, a może opowiem coś o tej Multistradzie. To kurwa zajarany jestem, no. Jesteśmy w opcji Touring, czyli no takim bym powiedział na co dzień. E, nie do miasta, w sensie można, ale jest jeszcze właśnie tryb Urban, tryb Sport i tryb Enduro, którego jeszcze nie użyłem nigdy. Yy, Urban naprawdę jest spoko do miasta. Czasem jak wjeżdżacie właśnie w korki, nie korki, ronda, zajebisty trybik, bo no nie szarpie takim, ta moc jest tak liniowo oddawana, przyjemnie. A jak ktoś jeździł na Ducati, to wie, jak te motocykle jeżdżą, że jest przyjemnie, ale trzeba jechać szybko. Przy wolnej jeździe no jest średnio, nie kurwa, nie oszukujmy się. Szarpie. Chociaż tu i tak aż tak już nie szarpie. To tysiąc dwieście S myślę, że jeździ dosyć w porządku, natomiast może dlatego, że przesiadłem się z innego Ducati, znaczy mam je jeszcze, ale to może pokażę. To będzie takie, żeby o, obejrzeć kolejny filmik, to wtedy biorę drugie Ducati, ale musi być cieplej, bo tam będzie mi bardziej wiało, a tu mi mniej wieje i dlatego dzisiaj nim jadę. Eee, i o czym ja mówiłem, widzicie, kurwa, rozmyśliłem się, miałem coś fajnego do powiedzenia, ale nieważne. Tak czy inaczej, ja o trybach jazdy opowiadałem. Ten touring jest przyjemny, ma sto pięćdziesiąt pełnych koni, ale oddawanie mocy jest takie dosyć, dosyć spokojne. Dlatego jest tutaj sto pięćdziesiąt i napis low. Przyjemnie mi się na tym jeździ, kontrola trakcji, A B S jest tam w różnych yy, poziomach. Oczywiście możemy to wszystko zmieniać, zmieniać też ustawienia zawieszenia i tak dalej. No zajebiste jest to, jaram się tym, bo po prostu przy mojej wadze i wzroście, a o tym też powiem później, no przydaje się to, po prostu się przydaje. Yy, myślę, że nie każdy mojego wzrostu wyobraża sobie jeździć takim motocyklem. Albo dobra, powiem, no mam metr siedemdziesiąt, więc no nie należy do wysokich y, osób. Dobra, nie chcę się tam wyprzedzać, na spokojnie poopowiadam.
Nie należy do tych najwyższych osób. Co za tym idzie, wiadomo, że niełatwo mi przestawia się taki motocykl, jakim jest Multistrada, ale generalnie, kurwa, wszystko się da, nie? I ja chyba jestem po prostu taki, że jak ktoś mi powie, że się nie da, to ja tak wiesz, zawsze chcę udowodnić, że się jak da się. No i tak trochę jest z tym, ale to bardziej sobie chciałem udowodnić, że dam radę. Za każdym razem sobie udowadniam, bo w sumie nie potrzebuję nikomu nic udowadniać. Ale, o, ale cztery. Kamienie. Shooter. Dobra. Nie potrzebuję nic nikomu udowadniać. Natomiast da się jeździć przy metrze siedemdziesiąt? Czy jest to łatwe? Uważam, że nie. W sensie jak już jedziesz, to w sumie jaka to różnica, ile masz wzrostu, ale no na postoju no sprawia mi trochę. Wsteczny, wsteczny jest to prawie dla mnie niemożliwy. Yy, no i trochę to komicznie czasem może wyglądać dzięki temu, ale yy, ale co? Ale da się. Yy, ale o tym też mogę kiedyś więcej powiedzieć, jakie były moje pierwsze odczucia, bo generalnie to są moje cały czas pierwsze odczucia tego motocykla. Zrobiłem na nim tysiąc kilometrów i w sumie za dużo jeszcze o nim tak powiedzieć myślę, że nie powinienem. A może już powinienem? Nie, no jeszcze nie. Jeszcze się muszę do niego nieco przyzwyczaić yy, i nauczyć. Dlatego tak jeździmy sobie wokół komina. Tu jedziemy teraz w kierunku Otomino? Nie. Tak. Nie wiem, chyba tak. O, Otomino, dokładnie. Ale zaraz zrobię nawrotkę, bo nie chcę wracać przez Kolbudy i tak dalej, bo dużo piachu. Yy, więc, yy, więc sobie zrobię nawrotkę i wracam do domu. Ale na razie mi się to podoba. Mogę sobie pogadać do siebie, a ja lubię po prostu dużo gadać i może dlatego powinienem nagrywać. Jeżeli kogoś coś zainteresuje, śmiało możecie mi napisać jakikolwiek komentarz. Albo że to jest chujowe, co nagrałem, albo nie. A, i obiecuję, że wezmę, ogarnę mikrofon. No, mikrofon, żeby miał we wewnątrz, bo na ten moment nagrywam po prostu z GoPro, z MediaModa. Domyślam się, że jakość może być tragiczna. Yy, dlatego staram się też nie jechać szybko teraz. Yy, i, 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 i na pewno ogarnę mikrofon na kolejne filmiki. Jeżeli ktoś ma jakieś pytanie co do motocykla, to śmiało pytajcie.
Yy, a jak ktoś jest z Gdańska, to możemy sobie razem gdzieś tam się przejechać. Nie wiem, czy pośmigać, bo raczej... Znaczy, no dobra, każdy lubi sobie czasem mocniej pojeździć, ale to chyba nie jest jakaś tam moja specjalnie yy, zajawka, w sensie jeżeli chodzi o sam motocykl. A po prostu cała otoczka, ta wolność, te zapachy, ach, uwielbiam to. Dobra, gadam już głupoty. Yy, to jest takie bardziej przedstawienie się moje. I to by było na tyle, no. Miło mi było. Nie wiem, jak tu nie ma piachu. No i uwielbiam to. Powiem wam to, jak brzmi ten motocykl. Ja pierdolę. Najgorsze jest to, że podejrzewam, na wideo będzie tragedia. Jeszcze ani razu nie zgrałem sobie takiego filmiku, więc nie wiem, jak to będzie brzmiało. No zajebiście bym chciał, żeby było to dobrze odwzorowane, ale podejrzewam, że będzie tragedia. Ale to nie jest do końca istotne. Istotne jest to, że wydaje mi to dużo radości. W sensie jazda motocyklem. Vlogowanie nie, bo pierwsze co, pierwsze nagranie. Ale chcę już się zakończyć, bo czuję, że to bez sensu, to pierdolę. Trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia. No panowie, jazda. To teraz moja kolej, a ja sobie grzecznie nawrócę. Wyłączę kierunek. Dzięki bardzo i do następnego. Ogarniam mikrofon, jeżeli fajnie wyjdzie. A jak nie, to już nigdy mnie nie zobaczycie. Na razie, trzymajcie się, hej.